Blisko osiemdziesiąt milionów złotych Krosno planuje przeznaczyć na inwestycje w tym roku. Kilka dni przed Nowym Rokiem krośnieńscy radni przyjęli budżet miasta na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dochody mają wynieść blisko trzysta osiemdziesiąt pięć milionów złotych, natomiast wydatki zaplanowano na poziomie czterystu trzydziestu milionów. Deficyt budżetowy sięgnie czterdziestu sześciu milionów.
Jest mniej środków z Unii Europejskiej, to jest znaczący ubytek w budżecie. Zwykle o tej porze, co prawda występuje, kiedy zmieniają się budżety, kończy się jeden budżet Unii, zaczyna drugi. Niemniej jednak tutaj no, jest, jest znaczny spadek, choć nadrabiamy tutaj projektem norweskim, z funduszy norweskich ponad piętnaście milionów dotacji będzie realizowane i w sferze inwestycyjnej, i tej sferze poprawiającej jakość życia w mieście. To będzie widoczne.
W tegorocznym budżecie miasta najwięcej pochłonie oświata, to trzydzieści sześć i pół procent wydatków. Za przyjęciem budżetu Krosna na dwa tysiące dwudziesty rok zagłosowali wszyscy radni.
Liczymy na to, że Polski Ład, którego nabór środków zaczyna się dwudziestego ósmego grudnia, ten drugi nabór, pozyskamy te środki i, i, i ten nasz budżet będzie lepiej wyglądał. Pomimo tego, iż miesiąc temu na sesji nie zgodziliśmy się z prezydentem i nie zgodziliśmy się co do podatków wysokości od nieruchomości. Miejmy nadzieję, że prezydent podejdzie do ewentualnych problemów tych naszych przedsiębiorców i, i tak jak to corocznie były umarzane podatki od nieruchomości, tak też się stanie i, i miejmy nadzieję, że z tych wniosków, które zawiera Polski Ład, a jest ich ponad trzydzieści pięć, pozyskamy i będziemy się starać pomóc w tym, aby ten nadchodzący rok, ten trudny, niewątpliwie następny trudny rok, był lepszy.
Projekt ten jest bardzo ambitny i odważny, pomimo tego, że jest zakładany na niższym poziomie niż w kończącym się bieżącym roku. Zaplanowane o kilka milionów mniejsze dochody związane są między innymi z przekazaniem rozliczeń świadczenia pięćset plus do zusu czy zmniejszeniem wpływów z podatku P I T. No i jak wiemy, no kolega Paweł nawiązał do Polskiego Ładu. No, my chciałbym, żeby było tak, że, że ten Polski Ład i te środki, które uda nam się pozyskać, mam nadzieję też i przy, przy waszej pomocy, że te środki powiedzmy załatają tą dziurę, która, która powstała, czy która powstanie właśnie z tych rzeczy, które gdzieś tam rząd przerzuca na samorząd, nie? Czyli te mniejsze wpływy podatku P I T,
Budżet na miarę naszych potrzeb myślę, że zawiera szereg inwestycji, które są kontynuowane, które no, wymagają, aby, aby standard życia w mieście był ciągle właściwy, wysoki. No i dbamy tutaj też o, o sferę mieszkaniową, sferę związaną z infrastrukturą drogową, ale też kończyć będziemy projekty związane z przebudową linii kolejowej i mamy nadzieję, że ta inwestycja wkrótce będzie realizowana.
Na inwestycje drogowe w budżecie zapisano dwadzieścia sześć milionów złotych, w tym ponad trzy miliony na rozbudowę drogi przy ulicy Sportowej. Z kolei na budowę nowej siedziby przedszkola miejskiego numer jeden zaplanowano blisko pięć i pół miliona, a modernizacja stadionu sportowego przy ulicy Legionów ma pochłonąć około siedemnastu milionów.